Cześć, z tej strony ja, Gaspi119, witam w kolejnej serii na moim kanale, jaką jest Space Marine! Tak, Warhammer 40 000 Space Marine na kanale. To jest nowa seryjka z takiego hack and slashowego gameplayu, to będzie jakieś, nie wiem, może 8 godzin rozgrywki, czyli jakieś 16, może trochę więcej filmów. Ja będę bardzo szczęśliwy z tego, bo Warhammer 40 000 to jest fantasy, science fiction dark fantasy, dobrze pamiętam, tak się to określa, które jest mało znane w świecie popkultury, ponieważ nie ma żadnego filmu na ten temat. A Star Warsy są rozprowadzone tak dalej, tak dalej, do potęgi entej, bo mają już Clone Wars i tak dalej, tak dalej. Planowo w Gwajsie też będzie paczka na Warhammer 40 000, więc jeżeli ktoś chciałby dołączyć, oczywiście wyłączyłem stoper, brawo ja. A jakby ktoś chciał dołączyć, to zawsze linki w opisie pod filmami z koopów. I co tutaj możemy jeszcze powiedzieć, moi drodzy? Jest dopiero <clears throat> chyba minuta gadania już, a ja mam 10 sekund na zegarku, więc to jest coś innego. Warhammer 40 000, no to mówię, Dark Fantasy, bardzo ciekawie się zagłębiam w ten świat, więc bardzo fajnie byłoby ograć coś, co jest w tym świecie i nawet jak na tak starą grę, grafika dalej jest dobra, dalej jest świeża, więc moi drodzy, zacznijmy kampanię. <clears throat> Nową kampanię, bo już raz rozegrałem całą kampanię i skończyłem kampanię, więc pamiętam, że to kiedyś było na normalnym poziomie trudności. Zagrajmy tak, chcę to zakontynuować, niech się wczytuje. <clears throat> W ponurych mrokach odległej przyszłości istnieje tylko wojna. Gra jak siły inwazyjne Xenos. Planeta produkcyjna. Manufaktorium Ajakis. Ajakis. Produkcja przemysłowa. A, wszystkie te kurwa Knighty, Warbondy, Warlordy, no.
Tu jesteśmy my. Oczywiście, jeżeli by było za głośno, to dajcie znać w komentarzach, jeżeli oglądacie tę serię, jeżeli będzie za głośno. Ja też w trakcie rozgrywki będę sam próbował to ogarnąć. No i flota imperialna umiera sobie. <clears throat> Sega prezentuje. W ogóle teraz wyjdzie Space Marines 2 w ciągu roku, dwóch, więc na pewno kupimy. Na pewno kupię i będę ogrywał.
Captain Titus, the Orks have massacred the Forge World's forces. And they have taken the planetary defense weapons.
Clever of the damned orcs. Keeps us off their backs while they loot the Titan war machines.
Brace for evasive maneuvers.
Pilot, report!
Starboard engine is dead, Sergeant. We are losing altitude.
Get the ship to safety. We find another way down.
Aye, Captain. Thunderhawk Lancer Job returning to launch bay.
This is your plan.
We need to get to the surface to take out the gun battery. What, do you want to go home already, Sergeant?
Not before having a word or two with the orcs.
Is that wise, Captain? The Codex Astartes does not support this action.
Try to keep up.
No to tutaj rozpierdol się od razu dzieje. Tylko trochę cicho jest. A, mogę zrobić escape'a, dobra. Dziennik audio, nie. Opcje. Ogólna głośność, podgłośnijmy efekty. I to. <clears throat> Jest i statek orków.
Dla mnie jest trochę za cicho, chyba że jestem kurwa głuchy po prostu. Dajmy ogólną głośność na 45, 43, muzykę możemy ściszyć. O, trochę lepiej jest dla mnie. Będzie trochę napierdalanki wszystkiego co się da. Daj go, daj, biga, biga, biga! Zajebiście! F plus mysz 5 był ogłuszy przeciwnika. I egzekucja. Nie, nie to. Nie to. To nie była egzekucja. Jak się robi egzekucję? Ja się pytam, kurwa jego mać. Sterowanie. E, okej. Moi drodzy, teraz się muszę ogarnąć przez... Bo tu jest raz za głośno, raz za cicho, więc... Dajmy wszystko w ten sposób, żeby było mniej więcej tak jak tutaj jest. I skorygujemy na następnym filmie. Bo dla mnie jest teraz to ok, a zobaczymy jak to będzie w następnym filmie.
Time to die! Come and get me, Space Marine!
Okej, pod lewy kontrol celujemy. I zabijamy! Nie było go widać nawet. Aha! Nie spodziewał się tego. Jebany ork. Ła! O, kucsenka.
Ah! Get off my ship, Space Marine! You're gonna die!
Kurwa, ty...
Cut him to bits!
Co miałem pierdala z góry, wy? Dobra, idą kolejni. No oni są tym swoim ła. Jeszcze 2 F plus 5. I zabijamy! Tak, robiąc egzekucję, z tego co pamiętam dobrze, to zbijamy z powrotem sobie. Wbijamy sobie z powrotem życie do pełna. Łaty, kurwa, orku, jebany. Co tu za kombinację zrobiłem? Ło! Okej. Oni się nie spodziewają tego. Aha. Czy to będzie taka typowa kampania, gdzie będę ciągle <clears throat> gadał na temat gry, może trochę na temat lore. Nie będę tak się rozwijał na temat wszystkiego innego. Więc może zobaczymy, co tu będzie. Bo to jest ciekawa gra. <clears throat> Się rozjebimy na planecie. Cutscenka na cutscence. Warhammer 40 000 Space Marine. Trochę nie tego. Niekompletne było to logo, tak trochę wybrakowane.
Captain Titus, come in. Damned orc shot me
Kurwa, głośne to. Wypowiedzi. Ścisz. Dobra, no. Daj normalnie.
off course. I've had no word from Leandros, but I'm picking up Vox chatter from Imperial
Spotkaj się z drużyną Landrosa i Sidonusa.
Guard forces on the ground.
I scarcely thought any would be left alive, much less still fighting.
Heading towards the front lines now.
I will meet you there.
Dobra.
Pierwszy wszystkiemu, strefa przemysłowa 82. Rozdział drugi. To idziemy. Biegniemy, kurwa, biegniemy. Ja rolem.
Space Marines.
Tutaj gwardziści imperialni. W ogóle najgorzej co można, najgorszą fuchę jaką można mieć w... No to jest karabin na to, lasgun. Najgorszą fuchę jaką można mieć w Imperium ludzi w Warhammerze to bycie kurwa w tym armii, jako gwardia imperialna.
Remain calm. Evacuate in orderly fashion.
Ponieważ...
Public disturbance will not be tolerated.
A tu mogę chyba jakiś znajdźkę znaleźć, czy tędy... A nie, tu chyba będzie znajdźka właśnie. <clears throat> Tutaj? Chyba tutaj będzie znajdźka. Będzie jakaś znajdźka? Czy nie będzie żadnej znajdźki? Wymędy, bez żadnej znajdźki mi to zostawiać, chyba że już to zebrałem. Tak czy jak bycie w gwardii. Czekaj, to się robi tak, tak? No te smarki to można ten. No tutaj brutalność w tej grze będzie totalna, więc no. O, jest kapsuła.
Access authorized.
Podnieść boltera.
The Emperor be with you, Space Marine.
Emperor will believe you. Wzór Godwin 998 jest podstawowym bronią kosmicznych Marines, która strzela słabobieżnymi pociskami o wybuchowych rdzeniach. Przetestujmy go. W takim razie.
This way, boys.
I'm gonna kill him first!
Ale dużo przetrwali. No ale dopóki mi nam pancerz nie zjedzie się, to ten, życie nam nie traci. A to będzie...
It's the Space
Dobra. Idziemy w takim razie.
The human's all alone!
Myślałem, że ktoś do mnie mówi, ale jednak nie. No, jakbyście słyszeli, to moja kobieta się odzywa w tle. Dobra, lecimy. Lecimy dalej, 15 minut filmu.
Captain!
Destroy them!
To nasi. Zabić ich.
They got no way out of there.
Aaaa! Kurwa! Dobra. Dajemy radę. Kolejni. Jak ja nie widzę, jak mi ktoś tak przerywa perfidnie. Jeszcze wszyscy wiedzą. Wszyscy wiedzą, że ja nagrywam. Wszyscy w domu wiedzą, że nagrywam. I tak czy siak mi przeszkadzają. No to jest po prostu chamstwo w chamstwie, nie? Dobra. Tu mamy dalej. Ty jeszcze żyjesz. Ktoś do mele? O, wy. Dziękuję. I ty, i ty, i ty, i ty, i ty, ty. I cyk! Pięknie to wyszło.
Leandros, are you wounded?
The Codex Astartes warns against using jump packs to leap blindly into enemy fire, and for good reason.
Your days as a novice are behind you. Why do you still interpret the Codex so narrowly?
I look to its rules for guidance.
We all do. But there are also benefits to thinking for yourself, Leandros.
Muzyka zdaje się być głośniejsza od tego wypowiedzi. Weźmy wypowiedź tutaj. Muzykę trochę ściszmy, zatwierdźmy. Dobra, idziemy dalej.
Enemy sighted!
Dla was to nie warto tracić amunicji. Tracić amunicję. Idziemy dalej. Pod jedynką bolter. Pistolet boltowy. Tak? Pistolet boltowy? Tak to się nazywa? Serio? Po prostu bolter pistol. Dobra.
Need for the defense cannon, Captain?
Sidonis picked up local Imperial Guard communications. They survived under the shadow of that gun. I want to know how.
Okej. O, są tutaj.
Keep firing!
Imperialni.
Keep firing!
O, nie przeżyliście długo.
Kill everything in that bunker! Kill all the humans!
The Adeptus Astartes are here. The Emperor's Angels of Death fight with us.
Na nich! For the Emperor!
Get the humans in that bunker!
Gdzie ty kurwa idziesz?
My lord, you have saved us.
Rise, Guardsman. You saved yourselves. We thought you dead.
We would be, my lord, if not for the lieutenant.
Where will we find this lieutenant?
At the front lines, follow the trench network to the lieutenant's command bunker.
Carry on, Guardsman. We rendezvous with Sidonus, then we find this lieutenant. We need updated intel on the gun battery.
Dobra, idziemy dalej w takim razie.
Through here, my lords. Head out the upper level and continue through the plaza.
A.
The bunker is beyond that.
For the Emperor! U. Jeszcze więcej brutalności.
Remarkable. A few hundred against a million orcs, and they fight on.
Only in death does...
What? No. Get off! My legs. I can't feel my legs. I got to see a Space Marine before the end. God Emperor, watch over those who fight in your name.
Tak, no świat Warhammera nie jest zbyt przyjazny dla wszystkich. Ja bym nie chciał się tam znaleźć. Fajnie jest krzyczeć for the Emperor, fajnie jest krzyczeć zabić wszystkich poza ludźmi i tak dalej, być takim rasistą.
Captain, I'm in position at a broken monument near the guard lines.
Ale tak naprawdę, szczerze mówiąc, to nie mi wystarczy to, że wolałbym być w Star Warsach.
Quotas must be met, despite alien incursion. Delinquency is an affront to the machine god.
O!
Sergeant, I see you found something to keep you busy.
Worry not, Captain. I've saved some orcs for you. The orcs have got that gun well defended, no mistake. But typical orc behavior would be to dismantle or destroy the gun.
And certainly not use it to keep our forces at bay.
There's a strategy behind it. Their leader is no fool.
This day's getting interesting.
No, to jest ciekawe.
I may have encountered the Orc during our jump to the surface.
That was the orc ship I saw crash near here, I take it. Did he survive?
Yeah!
If the Horde hasn't turned on itself, it's still under his control.
Miecz łańcuchowy. Miecz łańcuchowy wzór MK-11 Piekielne Kły jest popularną bronią do walki wręcz wśród kosmitów, kosmicznych Marines, łączącą w sobie przerażającą siłę i ogromną szybkość. Mysz 2, aby uderzyć, F plus mysz 5, aby ogłuszyć. Będzie ekran sterowania. Mysz plus F plus mysz 5. F plus mysz 5 to będzie tak.
Kill every last one of them!
Tak o. Zobaczymy, ogłuszymy.
Through here.
Dawaj, dawaj, bigo! No tak trochę mnie poszatkowali tutaj z moim HP. Dobra, moi drodzy, ale ja w tym momencie będę się... O kurwa mać, spierdalaj.
Crush the Space Marines!
Będę się z wami żegnał, moi drodzy, na razie, cześć i do widzenia.